Yeah?
Znowu dzionek zaczynamy, znowu mnie widzicie i znowu Was pozdrawiam i znowu Wam życzę tradycyjnie miłego dnia, tradycyjnie zdrówka i uśmiechu na twarzy. Ale kochani, od dzisiaj zaczynamy miesiąc książki. Na moim pokładzie zagości bardzo dużo pisarzy, poetów dwudziestego pierwszego wieku. Tak, tak. Jest dużo osób, którzy piszą książki, poezję, nie tylko komputer. Ale zagości też również o godzinie szesnastej Sebastian. Sebastian to jest ten nasz człowiek, który pomaga w różnych uzależnieniach, ale też u niego w życiu coś się zaczęło dziać, coś organizuje, coś robi, więc musi się pochwalić. Kochani, <clears throat> zaczęliśmy też akcję, żeby każdy się chwalił swoim zawodem, co robi, czym się zajmuje i każdy, kto ma ochotę, wystąpił i pochwalił się tu publicznie. Nie jest to takie typowe chwalenie, jest to po prostu pomoc jedna drugiej osobie. A zapomniałam powiedzieć, że dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Służby Wojskowej i Międzynarodowy Dzień Zwierząt Bezpańskich, zwierząt bez opieki. Kochani, pomyślmy również też troszeczkę nad tymi zwierzątkami, dajmy im odrobinę czegoś, co nam jest niepotrzebne. Może okażmy im trochę serducha. A ja, kochani, zapraszam Was na godzinę dziesiątą na spotkanie z Dominiką, potem na godzinę szesnastą na spotkanie z, z Sebastianem. A teraz Wam życzę tradycyjnie miłego dzionka. Z tej strony Gabriela Klesser, Pogaduchy u Gabuchy. Do zobaczenia, pabuziaczki.